To już 13. piknik olimpijski na warszawskiej Kępie Potockiej. Impreza odbywa się pod hasłem Londyn wzywa. Jak co roku nieprzebrane tłumy mieszkańców Warszawy i gości stolicy stawiły się w sobotę na już 13. pikniku olimpijskim zorganizowanym w Parku Kępa Potocka na Żoliborzu przez Polski Komitet Olimpijski. Współorganizatorami imprezy były tradycyjnie Ministerstwo Sportu i Turystyki oraz władze Warszawy i dzielnicy Żoliborz. Uroczystego otwarcia pikniku dokonał prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego Andrzej Krasiński, a z sympatycznymi pozdrowieniami do zgromadzonych na scenie blisko 200 sportowców i medalistów olimpijskich zwrócił się także ambasador Wielkiej Brytanii Robin Burnett. Andrzej Krasiński przypomniał, że pikniki to już tradycyjne spotkania zarówno z wielkim sportem olimpijskim, jak i z rekreacją fizyczną promującą zdrowy styl życia. My zapytaliśmy Adama Krzesińskiego, sekretarza Polskiego Komitetu Olimpijskiego, o misję pikniku olimpijskiego.
Chcemy pokazać, że sport jest tą dziedziną, którą może zająć się każdy, a jest jedną z nielicznych, która ma tylko i wyłącznie dobry, pozytywny wpływ na nasze życie, na nasz organizm i stąd warto wspierać sport, pokazywać, dawać możliwość poznania różnych konkurencji, różnych dyscyplin. Każdy, i starszy, i młodszy, znajdzie coś ciekawego dla siebie.
Polski Komitet Olimpijski przygotował mnóstwo stoisk, na których mieszkańcy Warszawy mogli sprawdzić swoje umiejętności. Wśród uczestników pikniku była Irena Szewińska, która niedawno została wybrana do Galerii Sław Światowej Lekkiej Atletyki.
Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie, ogromny zaszczyt, bo tylko przypomnę, że w tym roku to wypada stulecie IAAF-u, czyli Światowej Federacji Lekkiej Atletyki, i zostanie wybranych do Galerii Sław 24 sportowców ze stulecia. No jest naprawdę, poczułam się bardzo wyróżniona, że wśród tych 24 wybitnych zawodników ze stulecia lekkiej atletyki znalazłam się również ja.
To był dzień dla łowców autografów. Podpisy można było zdobyć od takich gwiazd sportu jak Aleksandra Socha, Sylwia Gruchała, Aneta Konieczna, Nadieżda Zięba, Robert Mateusiak, Iwona Matkowska, Monika Michalik, Mariusz Fyrstenberg, Marcin Matkowski, Piotr Małachowski, Mateusz Ligocki.
Mi się ogólnie bardzo podoba i bym chciała tak być tutaj co roku, na tym pikniku olimpijskim.
Bardzo fajnie, duże zainteresowanie najmłodszych, więc to jest najważniejsze, widać, że się podoba. Mają okazję z nami zagrać, z nami w mini tenis.
Super impreza, można poznać historię polskich zapasów, gdyż bardzo wielu właśnie wspaniałych ludzi tutaj przyjeżdża.
Ja uważam, że takich pikników powinno być więcej, częściej. Czy da się jeszcze z większym rozmachem, ten jest naprawdę świetnie zorganizowany i cieszę się, że właśnie mogłem osobiście przybić pionę, uścisnąć dłoń wielu, wielu sportowców, naszych reprezentantów, bo to są naprawdę dobra narodowe.
Ja się bardzo cieszę, że mogę pokazać ekwipunek szermierczy, swoją dyscyplinę, Która jest mało popularna, a dzięki takim eventom mogę podzielić się z ludźmi swoimi doświadczeniami.
Sam piknik olimpijski był prawdziwym festiwalem sportu i rekreacji. Nasze gwiazdy sportu pracowicie dyżurowały w specjalnie wyznaczonym dla nich ogródku olimpijskim albo na kilkudziesięciu stoiskach przygotowanych przez polskie związki sportowe i inne organizacje oraz przez niezawodnych sponsorów i partnerów Polskiej Reprezentacji Olimpijskiej i Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Oczywiście pojawili się wszyscy partnerzy PKOL wraz ze swoimi stoiskami. Szczęśliwie dobiegł końca rozpoczęty jeszcze w poniedziałek w klubie Fitness New Gym na Ursynowie bieg Warszawa-Londyn, gdzie uczestnicy musieli pokonać 1600-400 km. Bieg był rozgrywany na ruchomych bieżniach. My już zapraszamy na 14. piknik olimpijski, gdzie również będzie mnóstwo atrakcji.